I ze smutkiem muszę zawiadomić, iż przed nami ostatni panel dzisiejszego dnia, a jednocześnie ostatni panel konferencji. Chciałbym zaprosić Krzysztofa Gostkowskiego z firmy Travelport, który poprowadzi ten panel, oraz panelistów, których wymienię w tej chwili. Pan Marian Szypuła, prezes zarządu NetMedia Business Travel, Grupa NetMedia S.A., pan Mirosław Nalazek, kierownik Katedry Gospodarki i Zarządzania w Turystyce, Wyższa Szkoła Ekonomiczna Almamer, pan Mirosław Bohun, dyrektor zarządzający do spraw korporacji Grupa Travel Spółka z o.o. oraz pan Dominik Pink, prokurent, firma Hurra Spółka z o.o. Zanim paneliści zasiądą, chciałbym ogłosić, że w tej chwili przejdzie osoba, która zbierze wizytówki. Zrobimy jeszcze jedno losowanie dzisiaj. Jak już wspominałem wcześniej, mamy do wylosowania 5 książek: internetowe kanały dystrybucji na rynku turystycznym, autorstwa pana Mirosława Nalazka, który jest naszym panelistą w tej chwili. Proszę o wrzucanie wizytówek i po tej krótkiej przerwie zaczniemy panel.
Raz, raz, raz. Czyli to czekamy, aż zbierzemy wizytówki, jak rozumiem.
Znaczy, możemy po prostu zbierać te wizytówki w trakcie, a wy już zaczynamy.
Okej. Bardzo miło Państwa powitać tutaj na tym ostatnim panelu. Muszę powiedzieć, że miałem pewien problem w ogóle przygotowując się do niego, bo po 2 dniach wysłuchiwania informacji o tym, jak ten internet jest ważny, jak kluczowym jest kanałem dystrybucji, jak on będzie gdyby rósł i stawał się coraz bardziej ważniejszy, że już niemalże za chwilę połowę populacji Polski będziemy mogli spotkać w internecie i będziemy mogli tam adresować i wysyłać swoje reklamy. Schodzimy do pytania, no, czy wszyscy muszą sprzedawać online, a więc no, to jest trochę jak gdyby taka teza trochę przekorna, ale ją trochę mówiąc, upraszczając, czy wszyscy powinni sprzedawać online. No to jest trochę kuriozalne pytanie, biorąc pod uwagę jak gdyby tutaj nasze spotkanie, to, że spotykają się tutaj specjaliści z branży e-travel, ale tak naprawdę jeśli zaczęlibyśmy się przyglądać dokładnym cyfrom i powrócić chociażby do tej prezentacji Marcina, gdzie okazało się, że ten rynek online w Polsce jeszcze ciągle nie jest nasycony, to mogłoby się okazać, że ci sprzedawcy klasyczni, offline'owi ciągle mają się świetnie. I teraz jakie są argumenty za tym, żeby oni weszli w ten kanał, tak? No i tutaj jeszcze kolejna taka rzecz, na którą na pewno będę starał się skierować tory tej dyskusji, to jest taka, że być może zbyt mało było tej informacji, jakie są koszty wejścia Żeby zacząć ten biznes. Ja będę starał się chociaż troszeczkę podczas tego panelu powiedzieć, albo poprosić o wypowiedzi właśnie moich tutaj rozmówców, jak te koszty mogą wyglądać, jak można znaleźć swoje miejsce w tym internecie, jeśli chcę dzisiaj wejść i spróbować, prawda, się tam odnaleźć, jak walczyć z tymi gigantami, a może jak znaleźć swoją niszę. Także i żeby uporządkować też dyskusję, myślę, że najpierw chciałem tu zacząć od takiej krótkiej definicji, żeby nie było nieporozumień, co to jest ta rezerwacja on-line. Więc ja reprezentuję GDS i tak naprawdę w naszym świecie, jak wygląda także w Polsce na dzień dzisiejszy, nie ma rezerwacji takiej w pełni automatycznej, gdzie bez udziału konsultanta ktoś może zrobić całą rezerwację od początku do końca i właściwie nikt się tego nie dotyka. Znaczy techniczne możliwości są, ale tak naprawdę żaden z wielkich graczy się na to nie zdecydował. I to też jest swoją drogą ciekawe pytanie. Ale wracając do tej definicji on-line, czyli ktoś dokonuje rezerwacji bez udziału konsultanta, a później, gdyby to już jest proces zamknięty, później ten konsultant może jak gdyby zrealizować do końca, głównie sprowadza się to jak gdyby do realizacji płatności. Przy czym też jedna ważna informacja, do tej sprzedaży on-line również zaliczamy wszystkich klientów pozyskanych poprzez no, jak gdyby z efektu LOPO, SOPO, jak go tam nazwiemy, czyli że ktoś szukał w świecie online'owym, kupił w świecie offline'owym, czyli przyszedł do biura.